Cześć i czołem. Widzicie chyba moją minę. Zbyt wczesne podjaranie. Ech. Wiem, co sobie myślicie. Aha, będzie narzekanie. No będzie, będzie. Wczoraj niesamowita radość, chęć do gry. Dzisiaj klops. Bardzo żałuję, że tych powtóreczek nie mam, które wczoraj miałem na bitwach, byście zobaczyli. Zresztą chyba widać na tym trollowaniu niby takim, na tym śmiesznym filmie, ile to tygrys potrafił wytrzymać. I to strzały z bliska z I S A dwa i I S dwa również. Fajna była wymiana ognia, można było coś sobie porobić. No cóż, dzisiaj czwartek, wczoraj patch, pięknie, ładnie. Dzisiaj wszystko wróciło do normy. O co chodzi? Strzały w przednią płytę tygrysa, zgon. Strzał w bok wieży, zgon. Ja oddaję dwa strzały w bok Jagdpantery i tygrysa, nie niszczę. Yy, amunicja miała być niby zmieniona. No dzisiaj widać, że amunicja tak jak działała przed patchem, tak działa właśnie, a nie tak jak działała wczoraj. Czyli obniżenie tam możliwości wysadzenia poprzez strzały w amunicję. No i cóż, przejdźmy, to wam pokażę mniej więcej, o co mi chodzi. No właśnie, tutaj mamy ten moment, gdzie to strzelam do tygrysa H jeden w bok wieży. Proszę bardzo. Oczywiście no nie widać tego przez celownik. Tu mamy Jagdpantera, który też dostaje w bok. Również go nie niszczę. Uszkodziłem mu tam coś i kogoś zabiłem. No i teraz moment. Tutaj bodajże tak, armatę mi zepsuli. Nie, wieżę, przepraszam. Wieże też już na strzał mi padają, jak i armaty, także już wczoraj tak nie było. No i przyspieszamy, przyspieszamy.
Proszę bardzo. Myk. Buła. Dziękuję. Dobranoc. Następny filmik. Tutaj mamy kolejny filmik. Właśnie z I S A. Jak dostaję około osiemset metrów, osiemset mogło być. Proszę bardzo. Jeden strzał, przednia płyta. Podkreślam, wczoraj tego nie było. Wczoraj, słuchajcie, tego nie było. Wytrzymywałem strzały naprawdę z I S ów drugich, nawet w bok. Raz, dwa, puf. Mimo to na zielono jest amunicja, i, ale wybuchł zbiornik z paliwem. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co tu biega. No i tutaj chcę wam pokazać kolejny filmik, właśnie co się dzieje. I pamiętajcie, że wielu z was mi mówiło o, o tym, że tak, że miał takie prawo mnie przebić, bo tam jego penetracja mu pozwala i tak dalej, co ja się kłóciłem, że penetracja to tylko na papierze, gra działa inaczej. No i teraz sprawdźcie, spójrzcie, co się stało i czy nie miałem w tamtym momencie również racji. I penetracja jest penetracja i mechanika gry jest mechaniką gry, działanie gry jest działa, bo działa. Zobaczcie, o co chodzi, gdzie dostałem. No i teraz powiedzcie mi, czy też miał prawo mnie przebić. Oczywiście powolutku. Zmniejszmy prędkość jeszcze. Zobaczcie. Jarzmo? Czy za armatą dostałem, bo trudne to jest teraz, żeby powiedzieć, czy dostałem w jarzmo, bo nie można obrócić kamery, co byłoby to bardzo dobre. No i właśnie dlatego jest lipa. No nie wiem, no. W każdym bądź razie wczoraj miałem naprawdę spore wymiany ognia z tygrys na tygrysa, is na tygrysa. Było fajnie, no. Teraz nie wiem, tak jakby znowu przestawili sobie. No i powrót do przeszłości mamy. Cóż, zbyt prędko się, szybko byłem zadowolony z gry, że fajnie się grało. Nadzieja matką głupich. No i Ach, zresztą, dobra. To na tyle. I bardzo żałuję, że nie mam właśnie tych powtórek z wczorajszego dnia, żeby wam pokazać, jakie były, kurde, bitwy, jakie były wymiany ognia. Dobra, na razie.